Wiecie? Czasami zdarza się tak, że fabuła anime znacznie różni się od mangowego pierwowzoru. Przedstawiam wam 10 tytułów, które miały inny finał niż komiksy, na podstawie których je stworzono. Kolejność według ilości zmian i jakości samego zakończenia. Bez spoilerów. Zapraszam. Miejsce 10. Niepamięć Panny Zmierzchu. Zaczynamy od stosunkowo podobnego spuentowania opowieści. Finały mangi i anime nie różnią się bardzo od siebie. Jednak w telewizyjnej adaptacji pominięto cały ark, który rzucał nowe światło, a właściwie cień na przeszłość Yuko i czynił jej historię znacznie mroczniejszą. No i finał. Mimo że zbliżony do serialu, oryginalnie był bardziej otwarty i pozostawiał pole na własną interpretację. Miejsce 9. Stare Fruits Basket. Przygody Hondy Toru zostały zanimowane na długo przed zakończeniem komiksu. Z tego powodu przekłamania, które pojawiają się w bajce z 2001 roku, są tak monstrualne, bo zamiast zdjąć klątwę, Toru konfrontuje się z Akito. Dwie dekady temu nikomu przez myśl nie przeszło, że fabuła pójdzie w tak zaskakującą stronę i że Akito nie będzie głównym antagonistą. Polecam obejrzeć obie wersje. Miejsce 9. Akame ga Kill. Prawdę mówiąc, serial był wierny mandze niemal do samego końca. Ale czas antenowy się kończył. Zostało sporo bohaterów i ich wątków. Co z nimi zrobić? Zabijmy ich, powiedział ktoś. Ktoś inny posłuchał i brodząc po kostki we krwi, dotarliśmy do finału. W wydaniu tomikowym akcja jest jeszcze ciągnięta, a części bohaterów przydarzają się rzeczy inne niż śmierć. Bardzo, bardzo inne. Miejsce 7. Soul Eater. Wielu pomstuje na to, jak rozwiązano finałową walkę z Asurą. Według mnie było to zagranie odważne i nawet udane. Tym, do czego mogę się przyczepić, jest postępowanie Meduzy. W anime jej plan nie miał kompletnie żadnego sensu. Lecz w mandze dał on początek wielkiej wojnie z arachnofobią, przymierzu z wiedźmami, co tam się nie działo. Seria TV adaptuje tylko połowę tej szalonej jazdy bez trzymanki. Miejsce 6. Elfen Lied. Dzieło studia ARMS adaptuje dokładnie połowę wydarzeń z opowieści narysowanej przez Okamoto Senseia. W obu przypadkach Kota odkrywa tożsamość Lucy, jednakże w oryginale okoliczności temu towarzyszące są, jakby to rzec... Pamiętacie, ile było trupów w ostatnim odcinku? Dodajcie do tej liczby 2 zera, uzupełnijcie wiadrem łez, ciężarówką flaków i voila! To zakończenie było nawet dobre.
Miejsce piąte. Stary Król Szamanów. Shaman King wychodził w potężnych perturbacjach. Wystarczy wspomnieć, że manga została przerwana, by autor ją dokończył wiele lat później. Nie dziwi więc, że zakończenia walk o tytuł Króla Szamanów tak bardzo się od siebie różnią. Kojarzycie mem o nuklearnym Gandhim? Pasuje tu jak ulał. Zakończenia mangi i anime to Gandhi i jego atomowe alter ego. Ależ fabuła się tu rozjechała. Miejsce czwarte. Hellsing. To zdecydowanie najgorsze alternatywne zakończenie na tej liście. Tak wysokie miejsce zawdzięcza kompletnemu brakowi podobieństwa do horroru narysowanego przez Kotę Hirano. Organizacja Hellsing istnieje nie wiadomo po co. Integra ma siostrę, której nie ma. Alucard tłucze się z gościem o imieniu Incognito. Ale dlaczego? Wydarzenia serii TV nie mają absolutnie żadnego sensu. Omijać. Miejsce trzecie. Mroczny kamerdyner. Podobno tylko 7 pierwszych odcinków jest zgodne z pierwowzorem. Niestety nie jestem tego w stanie zweryfikować, gdyż nie znam komiksu. Niemniej, oglądając ostatni odcinek, dotarło do mnie, co reżyser i scenarzysta chcieli przekazać. To koniec. To finał tej opowieści. Mimo że powstały kolejne odsłony, pierwotny plan zakładał, że animacja Kurosza będzie zakończoną całością. Przyznam, nawet im to wyszło. Miejsce drugie. Ao no Exorcist. Podobna sytuacja. Po tym jak towarzysze Rina dowiedzieli się, kim tak naprawdę jest bohater, wydarzenia zostały ukierunkowane na szybkie zakończenie. W mandze idzie to kompletnie inaczej, czego pokłosiem jest kompletny brak spójności pomiędzy pierwszym i drugim sezonem. Zdradzę wam, że kilkadziesiąt rozdziałów później komiks wykorzystuje kilka pomysłów z adaptacji od A1 Pictures. Przed pierwszym miejscem jeszcze kilka honorowych wspomnień. Trigun. Podobnie jak przy Fruits Basket, studio Madhouse musiało wykazać się kreatywnością przy zakończeniu serii. Porównywalnie było z Claymorem, w którym Claire i Raki szczęśliwie znowu się spotkali. W oryginale rozłąka trwała dłużej. Great Teacher Onizuka. Ostatnie wydarzenia nie mają prawie nic wspólnego z pierwowzorem. Ale są dobre, trzeba to przyznać. Wszyscy fani przygód Lighta na pewno są w stanie wymienić niuanse, którymi różnią się opowieści o właścicielu Death Note'a. I oczywiście Tokyo Ghoul. Legenda głosi, że Kaneki szedł tak długo, aż pewnego dnia doszedł do zakończenia. I jeszcze jedno wspomnienie specjalne. Evangelion. Ten tytuł jest atypowy, gdyż w momencie wychodzenia anime nikt nie wiedział, jak ta historia się zakończy. Dodając do tego problemy produkcyjne, otrzymaliśmy pierwsze zakończenie, które miało zostać poprawione przez film i jego zakończenie, by wiele lat później dostać inne mangowe zakończenie, a jeszcze później jeszcze nowsze filmowe zakończenie. Fani mówią, że wszystkie te zakończenia są zakończeniowe, znaczy kanoniczne.
Miejsce pierwsze. Full Metal Alchemist. Nim światło dzienne ujrzała seria Brotherhood, w 2003 roku swoją premierę miała produkcja TV licząca 51 odcinków. Jej zakończenie niesamowicie odbiega od dzieła Arakawy Sensei. Ciężko uwierzyć w pokrewieństwo z Brotherhood. Te finały są tak różne i oba tak dobre, że ciężko wybrać, który jest lepszy. Zwłaszcza moment, w którym Ed ciśnie po Einsteinie, no złoto! I pytanie do was, czy znacie jeszcze jakieś inne...
Anis, a gdzie jest Neverland?
Oj głuptasku, w Neverlandzie nie zmieniono fabuły.
Jak to nie?
W Neverlandzie usunięto fabułę, a to różnica.
No tak. Nie można zmienić czegoś, czego nie ma.